Witam serdecznie na gorąco. Za długo nie będę gadał na temat walki Chisora kontra Usyk, która się właśnie skończyła. To, co napisałem na Twitterze, od razu muszę powiedzieć, że to, co wiedzieliśmy o Aleksandrze Usyku, wiemy w dalszym ciągu dzisiaj. Ja nie uważam wcale Dereka Chisory za jakiegoś mistrza nokautu, natomiast jeśli takim jest, no to powiedzcie mi, kogo Derek Chisora z poważnych ludzi znokautował w swoim życiu. Dobry cios, mocny cios, przy tej wadze 116-120 kg każdy cios waży, to doskonale wiemy, ale to nie jest jakiś gość, który ma jakiś eksplozywny, dynamiczny strzał, którym ciebie przewala. Także widziałem tych parę ciosów, które przyjął na początku walki Aleksander Usyk. Nie mogę przeboleć jednej rzeczy. Nie tyle przeboleć, może za dużo powiedziane. Powtarza się ciągle to, że że Aleksander Usyk wolno zaczyna i to jest prawda. Tylko że no, druga strona medalu jest taka, że przeciwko naprawdę dobrym pięściarzom, no to jeżeli zaczniesz wolno, no to możesz planować następną walkę, bo w trakcie oglądania tego pojedynku wymieniałem parę SMS-ów z kolegami, między innymi z ESPN, z Ring Magazine. Każdy z nich miał dokładnie takie same zdanie z pięściarzami może człapiącymi to byłoby za dużo powiedziane, jeśli chodzi o Dereka Chisora, ale walczącymi w tym stylu, nie dynamicznymi, nie jakimiś eksplozywnymi, nie takimi dynamitami, którzy wybijają z niczego, robią ciosy. Z tymi drugimi da sobie radę i wypuka. Natomiast z tymi pierwszymi, którzy mają ten dynamit, którzy mają to przyspieszenie, które mają to przejście z defensywy do ofensywy w błysku, nie tak walczący Derek Chisora. Ja wiem, że on miał długą przerwę, to wszyscy doskonale wiemy. Natomiast no nie przekonał mnie zupełnie. Zupełnie mnie nie przekonał. Chyba nikogo tutaj po tej stronie oceanu. Znaczy, ja punktowałem, jeśli oglądaliście mojego vloga, wygraną na punkty Dereka Chisora, także to nie o to chodzi, co ja w tym momencie punktowałem, czy nie. Natomiast nie jestem przekonany. To, co mówię, pojedyncze ciosy mocne, pięściarze zadający w ten sposób będą mieli problemy z szybkim Usykiem, natomiast ta szybkość, jak doskonale widzicie, w tej kategorii wagowej to nie jest ten sam Aleksander Usyk, który był w cruiserweight. Jeden z moich kolegów, dzisiaj z nim rozmawiałem, mówił o tym, że Usyk przed walką, że Usyk drapie. Ja nie wiem, czy on drapie. Drapie w sensie, że nie ma jakiejś petardy.
Natomiast to nie jest gość, który jest w stanie zatrzymać dobrego rywala, który pójdzie na niego, który nie da się wpuścić w maliny, nie da się wpuścić w jakiś jeden podstawowy, prosty zwód, a często to dzisiaj Derek Chisora robił. Gdyby dzisiaj Derek Chisora w pierwszej czy w drugiej, co by było gdyby, no ale gdyby mówimy o pięściarzu, który uważa siebie za godnego mistrza świata wagi ciężkiej. To jest Aleksander Usyk. Gdyby to byli pięściarze, ja już nie mówię w tej chwili na przykład Anthony Joshua czy Tyson Fury. Tyson Fury, powiem wam jedno, Tyson Fury dla mnie jest tak walczącym, powtarzam, takiego jak widzieliśmy go dzisiaj i z Witherspoonem. Tyson Fury z Aleksandrem Usykiem się bawi. To w ogóle nawet nie jest walka. No bo powiedzcie mi, co może zrobić Aleksander Usyk walcząc na przykład z Tysonem Fury? Bo ja go według tego mierzę. Ja wiem, że część z was powie, no tak, ale to jest dobry pięściarz, czołówka. Nie, nie, my nie mówimy o czołówce. Mówimy o pięściarzu, który opowiada o sobie, że jest godny tytułu mistrza świata wagi ciężkiej. Deontay Wilder, ten, który się dzisiaj odezwał, że w dalszym ciągu, że wyzwał Tysona Fury, nawiasem mówiąc, od gościa, który go oszukał i tak dalej. Deontay Wilder, moim zdaniem, to byłoby nightmare, to byłby koszmar dla Aleksandra Usyka. Ja wiem, tylko w tym momencie już jak nie będziecie dalej słuchać, bo oglądać nie ma co, bo zdjęcia tylko są, a właściwie to wystarczy. Ja wiem, że różnica techniki jest jak między, nie wiem, mną i Kamilem Łaszczykiem. No natomiast szybkość, ja uważam, że Deontay Wilder jest szybszym pięściarzem niż Aleksander Usyk w tej wersji, którą widzieliśmy, bo możemy się opierać tylko na tym, co on w tej chwili pokazuje. Część z was, ja to doskonale rozumiem jako kibice, widzi tą perfekcyjną wersję Aleksandra Usyka, której w wadze ciężkiej jeszcze nikt z nas nie zobaczył. Bo widzieliście perfekcyjną wersję kiedy? W którym momencie? Nawet w tych drugich rundach, kiedy w tej drugiej części walki, kiedy ja się spodziewałem, że tutaj nagle przystąpi do jakiegoś ataku Aleksander Usyk, że to może pójdzie spróbować zrobić coś spektakularnego. No, zrobił przez parę rund, w 10. Przyatakował, czy w 11 przyatakował Derek Chisora, no i znowu było spokojne, bezpieczne walczenie Aleksandra Usyka. Nie to, żebym go krytykował, bo wygrał walkę uczciwie, co do tego nie ma żadnej wątpliwości, natomiast te znaki zapytania, które były, są, a może ich nawet jest więcej. Nie przekonacie mnie, że Derek Chisora to jest jakiś killer z potwornym ciosem, który miażdży ludzi i oni tylko latają tam i z powrotem po jego ciosie. Nie przekonacie mnie, że ma cios na wagę ciężką, bo ja tego w wadze ciężkiej nie widziałem. Życie mnie tego nauczyło, pisanie o boksie mnie tego nauczyło, że ja oceniam tylko to, co widzę, a nie co mogłoby być. Tak więc dzisiaj brawa dla Dereka Chisory. Ktoś mi napisał na Twitterze od razu, za co mu dajesz brawa? Za to, że przeżył, bo przecież był zdominowany. No, Rozumiem, że ta osoba nigdy w życiu nie była na ringu. Daję Derekowi Chisorze brawa za to, że próbował do końca przeciwko pięściarzowi, który no, teoretycznie był z dwie półki wyżej. Czy wy widzieliście dzisiaj dwie półki wyżej? Ja nie widziałem dwóch półek wyżej, jeśli chodzi o ten poziom. Może dlatego, że chyba wiem, z czego to wynika, że po prostu dla mnie Dereck Chisora nie jest tak wielkim pięściarzem, jak dla wielu z was. Macie oczywiście prawo do takiej opinii. Często to widzę u siebie pod vlogiem, często to widzę na Twitterze, jak znakomity jest Dereck Chisora. Dereck Chisora nie jest znakomitym pięściarzem. Dereck Chisora ma ze trzecią młodość, 9 porażek i jest bardzo solidnym gościem z super charakterem. Ale między bardzo solidnym gościem z super charakterem do gościa, który jest super pięściarzem wagi ciężkiej, to jest bardzo, bardzo daleko. Nie wiem, co dalej. Nie wiem, dlaczego komentatorzy mówili, że się zastanawiał Dereck Chisora, czy skończyć karierę po tej walce, jeśli ją przegra. Mam nadzieję, że tego nie zrobi. 10., co prawda porażka niestety jubileuszowa, natomiast ja bardzo chętnie bym go zobaczył. Natomiast z drugiej strony, jeśli uzna, że może to wystarczy. Natomiast no, czy można go oceniać na podstawie tak w inny sposób walczącego Oleksandra Usyka niż wszyscy inni, trudno mi w tej chwili powiedzieć. W każdym razie brawa dla Oleksandra za zwycięstwo absolutnie zasłużone, bez dwóch zdań. Brawa dla Dereka Chisory, że próbował cały czas, nie dał się ośmieszyć, bo takie głosy też słyszałem, że to będzie ośmieszenie w jedną stronę, do jednej szczęki i w ogóle zabawa. To tyle na razie. Jakby ktoś z was się interesował, to podobno za półtorej godziny walczy Ewa Brodnicka. Nie wiem, czy będę robił coś po Ewie Brodnickiej, może coś bardzo, bardzo krótkiego, bo wiem, że nie ma przekazu telewizyjnego w Polsce w tym momencie. Wszyscy mówią, nie mów w ogóle o Brodnickiej, bo nikt się nie interesuje boksem kobiecym. Może nie. Na razie Dereck Chisora przegrywa na punkty z Oleksandrem Usykiem. Pytania, przynajmniej moje, pozostają. Trzymaneczko, na razie.